Co u przedstawicieli ognistego lwa? Dla wszystkich lwów rok 2020 przewiduje mocne zmiany. Czy się to podoba, czy się nie podoba, te zmiany będą. Uran w byku, czyli w kwadraturze do waszego znaku, radykalizuje postawy tak naprawdę. Jesteście i tak radykalne i radykalni. I tutaj będzie jeszcze większy radykalizm, czyli nic nie pozostanie pod wpływem właśnie tej kwadratury Urana takim, jakim było do tej pory. I z tym się trzeba pogodzić. Zmienią się priorytety, dostanie się z jednej strony potężny zastrzyk energii od Marsa, bo Mars jest w Baranie bardzo długo, właściwie od końca czerwca do końca roku 2020, czyli tranzytuje znak lwa trygonem. I w związku z tym właśnie tranzytem i z kwadraturą Urana, nikt i nic nie będzie Was w stanie powstrzymać przed ostrą zmianą kursu, bo to jest ostra zmiana kursu. Wchodzicie w nowe otoczenie, w nową rzeczywistość, zmieni się język waszej codzienności, zmienią się w ogóle czynności, które na ogół wykonujecie, to, czego się podejmujecie. Dołoży się wam obowiązków, ale to są pryncypia koziorożca i nawet lwy <laughs> muszą się im poddać. Oczywiście to, że zmieni się język codzienności, nie oznacza wyjazd zagraniczny. To jest tak, że zmienicie branżę, w której pracujecie, albo obszar ludzi, z którymi stykacie się zawodowo i już ten język będzie inny. Również rok 2020 to rodzina i powołanie. Tak można roboczo to nazwać. I to jest bardzo istotne, bo z jednej strony jest wejście na nową drogę zawodową i poczucie radości, poczucie spełnienia. Jestem w końcu na swoim miejscu. Oczywiście to, że wchodzi się na nową drogę powołania, nie oznacza rezygnacji z dotychczasowych osiągnięć. Mogą być jeszcze, powiedzmy, dodatkowe, bardziej interesujące dla Was obowiązki, ponieważ Uran w kwadraturze do Waszego znaku, do znaku lwa, jest inspirujący. Daje takie fajne szarpnięcia, ale również wyzwala potrzebę przewartościowania właściwie wszelkich swoich przekonań, takich świadomych przekonań. Słońce to jest ta świadomość. To jest kwestia poczucia tego, że jest się na właściwym tropie i Uran to bardzo ładnie zmodyfikuje u osób, które jeszcze tego nie wiedzą. Bez podrzędności, bez byle jakości w roku 2020. To jest ekspansja, to jest nowość, to jest duchowość oczywiście dla tych osób, które właśnie rozpoczęły pracę nad sobą. To moment zintensyfikowania działań. Jednocześnie czujecie, że czas egzaminu się już skończył i to, co stare, już nieuchronnie odchodzi. Bardzo dobrze. To, co przychodzi nowego, daje więcej swobody i wolności. To jest to wejście w nowe środowisko, nawet w takie, w którym nie byliście, albo mówiliście, o, to nie dla mnie, teraz się okazuje, że to jest dla mnie. Ważne są powtórki z roku 2012, proszę na nie uważać. Przypomnijcie sobie, co się wtedy radykalnie zmieniło i tu jest ta powtórka. Rok 2020 to również sprawdzian, za sprawą oczywiście Saturna, który ustawi się powoli, powoli w opozycji do znaku Lwa, bo będzie sobie przechodził powoli do Wodnika. To poczucie, że osiągnęło się cel, osiągnęło się upragnione miejsce, stanowisko, a Uran daje poczucie wolności, radości i szczęścia. I oczywiście z tym poczuciem trzeba wejść w rok 2020 i to poczucie cały czas w sobie pielęgnować, czego oczywiście wszystkim lwom życzę.